Dzisiaj Pan Bóg zaprasza Jeremiasza do tego, żeby stanął w bramie i przemawiał. Tym, który nazwał siebie bramą i tym, który mówił, że przez niego można wejść do Królestwa Niebieskiego, jest Jezus Chrystus. I dlatego zdajemy sobie sprawę z tego, że brama, która oddziela nas od Królestwa Niebieskiego, tą bramą jest Jezus Chrystus. I dlatego Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy przyszli do Niego. Nawet jeżeli jesteśmy utrudzeni, nawet jeżeli mamy wielkie trudności, żebyśmy przyszli do Niego i obrazowo weszli do Królestwa, żebyśmy zobaczyli piękno tej przestrzeni, dobro, ale przede wszystkim pełnię życia, która tam funkcjonuje. I to nie odbywa się po naszej śmierci. My jesteśmy zaproszeni do tego, żeby przechodzić przez tę bramę każdego dnia. Możemy pozostać na zewnątrz. Możemy troszczyć się ciągle o wszystkie deficyty całego świata, ale możemy wejść do środka i jakby odwrócić sytuację. Najpierw zachwycić się tym, że Bóg jest pośród nas, zachwycić się Jego chwałą, a potem dopiero ruszyć w codzienne sprawy, które będą rozwiązywane razem z Nim. Jezus mówi, że jest bramą. Myślę, że także jest życiem i także jest drogą prowadzącą do tej bramy po to, żebyśmy byli wreszcie szczęśliwi nie tylko od czasu do czasu, ale ciągle.